Moi drodzy Państwo, a już teraz zapraszam na spotkanie z poezją. Moimi gośćmi są pani Kalina Izabela Zioła, witam bardzo serdecznie, oraz nasz gość specjalny, pan Zbigniew Kresowaty, witam bardzo serdecznie.
Witam Panią.
Polski poeta, krytyk literacko-artystyczny i rysownik. Tutaj o tych rysunkach również będziemy mówić. No właśnie, może od tego sobie zaczniemy, zanim porozmawiamy o poezji. Skąd zainteresowanie rysunkiem i malarstwem?
Malarstwo to moje wykształcenie. Rysunek był na szkole plastycznej, więc nie chcę tego porzucić, ale okazuje się, że rysunek najbardziej, najlepiej pasuje, funkcjonuje w tomikach poetyckich.
Mhm.
To jest takie dodatkowe skrzydełko czy zakładka między wiersze. Mój rysunek nie jest kolorowany, tylko jest czarno-biały, to jest kreska. To jest tak, jakbym pisał wiersz.
To może pokażemy od razu.
I okazuje się, że, że to się podoba, że to... No, portrety też wchodzą w skład do książek, do czasopism, bo ja współpracuję z różnymi czasopismami literackimi. No a skoro są sygnały, żeby to robić i dawać, to dlaczego mam nie dać? No jak najbardziej.
Mhm. A czy są jakieś takie rysunki, które sprawiają Panu najwięcej przyjemności?
Także poezja,
Czy to właśnie jakieś portrety, być może na specjalne zamówienie, czy właśnie do książek? Jak to wygląda?
no nie lubię robić rzeczy na zamówienie, ale rzeczywiście, jeżeli mam coś zrobić, to muszę przeczytać tekst.
Mhm.
Więc przeczyta, czyta się tekst, a wtedy można zrobić rysunek, prawda? Ale portrety to już wielu autorów, wielu autorów znam. Przecież pozyskuję ich do czasopisma i gdzie indziej drukuję. Więc y, tu nie ma żadnego problemu wykonać portret.
Mhm.
Jak najbardziej to jest takie troszkę przybliżające, prawda? Ja mówię zawsze, że na twarzy człowieka widać wszystko.
No i portrety zawsze przywozisz, jak jeździsz gdzieś do innych miast, do przyjaciół, to zawsze zabierasz portrety jakieś.
Także to zabieram. Tak,
U mnie
Pani
tak, na, ka-
wi-
Kalina już swój portret w domu na ścianie ma, wisi.
dwa, dwa wiszą
Dwa nawet, no
na
już, tak.
proszę.
każde spotkanie autorskie zabieram i z przyjemnością wręczam je osobom, które no, chcą mieć, chcą, chcą rzeczywiście mieć przy swoich, swoich poezjach, przy swojej twórczości gdzieś jak najbardziej.
Mhm. A czy rysunek jest pewnego rodzaju uzupełnieniem tego tekstu, czy takim dodatkiem do tekstu? Jak to wygląda?
No jeżeli to jest rysunek do tekstu, to on kojarzy, prawda? On jakby przybliża, rozwija wyobraźnię dla czytelnika, on sobie popatrzy, prawda? Więc ma jakby podrzuconą wizję danego tekstu, prawda? Więc to jest wielka, wielka przyjemność do, dopowiadać jeszcze za kogoś.
Mhm.
Tak bym to nazwał.
A na którym miejscu jest rysunek, malarstwo, a na którym poezja?
No ja nie porzuciłem jednego dla drugiego. Poezja przyszła troszkę później, bo najpierw były oczywiście studia, była, było malarstwo, była, była, była grafika, rysunek. No to, to przez to wszystko trzeba było przejść, nawet przez rzeźbę, bo też rzeźbiłem trochę.
Czyli dusza artystyczna.
Tak, ale potem się, no, summa summarum pojawiła literatura i co dziwne, że to mnie właśnie porwało najbardziej. Bo zajmuję się też krytyką literacką z racji historii sztuki, bo też się studiowało historię sztuki. No, tu troszkę wiedzy powinno być, zwłaszcza w krytyce literackiej, jakby się bierze czyjąś książkę, trzeba ją, że tak powiem, nie rozebrać na części piąte, ale trzeba jednak omówić, co autor, do czego nawiązał. No, można to w różny sposób omawiać, metafizyczny, taki czy inny, ale tu no, troszkę trzeba jednak wiedzy jakiejś, artystycznej, więc bardzo polubiłem poezję, w związku z tym robię to, redaguję, no, jestem krytykiem literackim, no, bardzo lubię to robić, także malarstwo, rysunek idzie obok. Ja nie miałem jakichś takich wystaw zbiorowych czy indywidualnych wielkich, bo trochę jest w tym mojej przeszłości, ponieważ działałem w Związku Solidarność, więc miałem lukę pewną, po prostu nie miałem dostępu nigdzie, wszędzie mnie wyganiano. Ale potem jak przyszła już transformacja, troszkę się to uładziło, no to już zaczęło się, że tak powiem, otwierać pewne okno dla mnie i no już było dobrze, ale coś z, z, zarzuciłem jedno dla drugiego po prostu. No tak trzeba było, no nie ma, nie ma tutaj co żałować.
No nie zupełnie, dlatego że, że można powiedzieć, że właściwie krytyki Zbyszka Kresowatego są bardzo też malownicze, nie są takie tradycyjne,
Ja mam sygnały, że ja piszę inaczej, bo plastyk pisze inaczej.
mimo że piszesz zupełnie inaczej.
Ja widzę obrazy, ja widzę pewne rzeczy, czego nie widzi typowy literat.
Tak, no doskonałe są jego krytyki.
No ja nie jestem typowym literatem, ale rozwinąłem sobie tą, że tak powiem, dziedzinę, no nie wiem jak to w cudzysłowie nazwać, i dobrze mi z tym. No, są potwierdzenia, że można to robić też. No.
Ale co to znaczy inaczej?
To nie trzeba się filologii, nie trzeba studiować filologii rzeczywiście.
One są malowane, Pani Kasiu.
Dla poezji, dla poezji.
One są rzeczywiście jakby obrazy, opowiadane obrazy słowami. Właśnie Zbyszek też recenzował tą moją książkę Kwaśne winogrona, którą pani czytała. I wszyscy mówili, że jest zupełnie inna niż pozostałe recenzje, bo miałam dosyć dużo tych recenzji, ale ta była zupełnie inna. Jest taka bardziej ognista, taka bardziej namiętna, taka emocji o wiele więcej, tak.
Więcej w niej emocji?
Taka jest płomienna i rzeczywiście malowana obrazami.
Są recenzje pozytywne i negatywne, prawda?
Oczywiście.
Ale ja powiedziałem, że tych negatywnych nie będę pisał, bo piszę tylko o dobrych książkach. W związku z tym nie mam nikogo na sumieniu, <laughs> nikt nie może się do mnie z jakimiś pretensjami zwrócić, a ja czuję się w tym dobrze, także naprawdę
Mhm.
książkę trzeba przeczytać dobrze z przodu do tyłu, z tyłu do przodu i wtedy można coś...
No właśnie, praca krytyka literackiego to prosta praca czy trudna?
Tak. No nie, no to jest praca, która wymaga, tak, może nie tak dużo czasu, ale jakiegoś intelektu, bo mówi się czasem, że książkę się czyta do piątej strony, prawda?
Dużo czasu?
A potem się albo ją odkłada, albo ona wciąga. Więc y, troszkę w tym względzie też działam, nie? Jak się przeczyta pierwszych ileś stron i to idzie, no to w porządku. To już wiadomo, że będzie recenzja, że już będzie dobrze, tak.
To już jest na plus. <laughs> Mhm.
A jak tak, to odkładam cicho książkę i no trudno. Nie jest to w moim jakby, w moim zasobie wiedzy, co artysta chciał powiedzieć, poeta chciał powiedzieć zwłaszcza, ale staram się jakoś utrzymywać dobre kontakty z poetami, z, z, z tymi osobami, o których piszę.
Co?
Nie, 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 nie chcę wprowadzać jakichś, bo można rzeczywiście raz, dwa zepsuć komuś zaplecze całe nawet, pisząc negatywną recenzję, no to można to wydrukować, no nie ma problemu w tej chwili. Ja nie mam problemu z jakimkolwiek drukiem i mógłbym to robić, ale tego nie robię, no. Ale mówię o tym, że tak jest.
Mhm. No właśnie, tutaj mówił Pan o spotkaniach z poezją. Takie spotkanie zresztą odbyło się u nas w Poznaniu i drugiego i trzeciego kwietnia. Wobec tego jak wrażenia z tego spotkania?
No ja jako, jako gość zaproszony bardzo jestem zadowolony, ponieważ lubię Poznań, tu już przyjeżdżałem wielokrotnie. Yy, czuję tu ciepło.
Poznaniacy są za Pan brat z poezją?
Tak, czuję tutaj ciepło, tutaj już znam ludzi, znam autorów, poznaję nowych i te spotkania są no, takie treściwe, bo jak się mówi o moich książkach czy, czy o, moim, o mojej działalności, to przy okazji wypływają jeszcze jakieś takie rzeczy, które są jakby po drodze, prawda? Inni poeci się odzywają. Na przykład dużo mówię o moich wydanych dwóch tomach rozmów, pięćdziesiąt sześć rozmów z wybitnymi osobowościami, koryfeuszami kultury i sztuki. Starowiejski, Jan Henryk Mikołaj Górecki, Ryszard Kapuściński, no to takie nazwiska, Hanuszkiewicz. Pierwsza rozmowa to była z Julianem Stryjkowskim, no wiele, wiele takich znanych osób, do których ja dotarłem i wiele się dowiedziałem. Oni, oni nie, o, te osoby nie mogły o pewnych rzeczach mówić za czasów, które były. No. W tej chwili jest transformacja, jest prawdziwa demokracja rzeczywiście w, w mediach, w prasie, w związku z tym oni się otworzyli, oni powiedzieli bardzo dużo rzeczy. Natomiast profesor Bednarek, który pisał wstęp do tych y, rozmów, Dał tam taką wzmiankę, że y, książka ta może służyć do y, nauki, do, do, do nauki dla studentów, ponieważ no, zawiera, jest tam wiele terminów, jest tam wiele rzeczy przytoczonych. Warto sięgnąć po prostu. I, i to się sprawdza, bo nawet kiedyś chciałem swoją książkę kupić w internecie, <laughs> bo mam tylko tam parę zapasowych, komuś podarować, zresztą w innym miejscu mieszkając. I pani mi odpisała, że rzeczywiście korzystała na, na studiach z mojej książki, więc mogę urosnąć. Przepraszam, chwalę się, ale...
Ale masz czym.
No proszę.
<laughs>
No właśnie, oczywiście, że tak.
Więc mówię, że ta książka to jest taka trochę prozaiczna sprawa, ale jednak służy do czegoś.
Mhm.
I właśnie na tych spotkaniach i w Dąbrówce, a szczególnie wczoraj na tym Związku Literatów, jak mówił Zbyszek o osobach, z którymi przeprowadzał wywiady, no to nasi koledzy znali te osoby, które były w książce.
Na spotkaniach się dużo o tym rozmawia.
Mhm.
Właśnie z tego wywiązała się długa dyskusja, przecież ponad trzy godziny trwało spotkanie wczoraj.
Tak.
Wyjątkowo długo, jak na spotkanie autorskie.
To jest miłe, że się nie rozchodzą, tylko chcą jeszcze
Tak.
Mhm.
zostać, jeszcze chcą rozmawiać o czymś.
I właśnie się wspominało, jak to było.
Czyli są nienasyceni.
Tak.
Mm.
Więc tutaj taka książka, takie, bo to są dwa tomy tej książki, pięćdziesiąt sześć rozmów, to jest książka niepisana na jednym oddechu przy biurku. To trzeba jechać, trzeba to na dyktafon nagrać, potem przepisać.
Czy to trwało latami?
Tak, dać do adiustacji. To trwało parę lat, rzeczywiście. Bo ja docierałem do naprawdę do dobrych nazwisk. No, no, Krzysztof Miklaszewski przecież, on całego Kantora zdokumentował, więc miał o czym rozmawiać. O Grotowskim, o swoich przyjaciołach. Także to, to znakomite postaci. No, ja sam nie wierzyłem, że na przykład jak rozmawiam z, z Adamem Hanuszkiewiczem, bo jest taki sposób, że się daje, ja na przykład daję na wstępie pytania, potem odczekam, dzwonię, pytam, czy kiedy przyjść, czy to odpowiada. Tak, proszę przyjść. No, więc ja jestem przygotowany na moje pytania, że tak powiem, w pewnej metafizyce. No się okazuje, że pan Adam się pyta, czy ja znam Fausta. Znam, no ale nie tak jak pan. Proszę, niech pan wejdzie. I rozmowa była no cztery pięć godzin, dużo kawy, puszczał mi kasetę, jak nakręcił Fausta w Niemczech, w Chemnitz. Więc no niesamowita frajda po prostu coś takiego przeżyć, bo od razu mi tłumaczył, no ja trochę niemiecki znam, ale jednak reżyser swoje, prawda, objaśniał.
Mhm. Mhm.